A, dzień dobry. No sami widzicie. O. Sobie właśnie woda wstawiona, bo muszę... A, nie będę mówił, bo nie wiadomo, bo muszę, bo trzy dni wczoraj es em es a dostałem, że trzy dni, że wychodzące muszę za telefon zapłacić. O, do Carrefoura. O właśnie. Sobie. O, herbatę sobie zrobiłem. A z musztardą. Dwie parówki. A. Asiu, mogę, jak nie masz chłopa, mogę ci parówkę jedną użyczyć, żebyś się sobie bawiła paróweczką. <laughs> Bo po prostu sama mówiłaś, nie, nie, mówiłem, że nie będę nagrywał, ale sama mówiłaś, że o, niepotrzebnie się kłócimy. A właśnie ty do tego, ty zaczęłaś. O, majorze, o szczurze, ty Azorka ugotowałeś w garku. Jak jest u, o, u właściciela ten pies. I różne takie właśnie, już nie będę innych słów wymieniał. Po prostu, no, to po prostu, no pokazała zdjęcie, a żadna kobieta mi nie będzie, a mam, tylko nie, nie będę mówił. Ja wczoraj, ty jesteś blondynka, a ona jest czarna. I bardzo sympatycznie. I sama powiedziała, że pragnie właśnie ułożyć sobie życie. No, Krzysztof wczoraj słyszał nawet. Słyszałeś rozmowę, nie?
Słyszałem.
No. Ale ogółem nie będę zdradzał. No, słyszeliście. Krzysiek słyszał. No, a później pi- już było chyba dwudziesta pierwsza. Całe te, to po prostu o, będziemy pisać. Mówię, o, ja zaraz idę pod prysznic.
Mówi, o szkoda, że mnie tam nie ma, to bym ci po prostu gąbeczką prysznic, by woda leciała ci do góry, szampon, całe te, wszystko bym cię ogółem delikatnie mył cię całe twoje ciało, żebyś była non stop rozpalona, jak nie wiem co. Sam powiedziała, że no, bardzo by chciała. Mm. O i nagrała, o, kup samochód za czternaście tysięcy dla Pawła. <laughs> A to specjalnie później on dzwoni do mnie, to specjalnie to było, żeby po prostu to była fikcja ogółem. Sam powiedział i nie ma takiego czegoś, że po prostu cztery lata się ogółem znamy. No parę razy i przyjeżdżał, nie przyjeżdżał i o, była taka sytuacja, że się ogółem działo pierwszy raz całe te wszystko. No, to od razu mówi, powiedziałem, jaka jest sytuacja, całe te wszystko. To właśnie pierwszy raz co się działo właśnie z Krzysztofem, to po prostu leżał na łóżku, całe te wszystko tak na wprost i po prostu y, oczy tak latały już. Całe te i po prostu był już bardzo ciężki stan i mówię tak, tak, nie wiem, co się ogółem dzieje. I o, widzicie, też ratował mu życie.
I on mówi, no ja skakuję, za pół godziny wychodzę z domu, wsiadam w samochód, za dwie godziny będę. I, on, i widziałem całe to wszystko i po prostu zobaczył, wołaliśmy lekarza, a to była niedziela, pamiętam. I po prostu karetka, całe to wszystko, to Paweł właśnie z Warszawy to musiał prywatnego. I prywatny zobaczył, jaki jest stan, całe to wszystko. Jedna karetka na dwie karetki. Ja z przodu Krzyśka tu wyprowadzili, nosili, nie, nieśli go. I z tyłu karetka na dwie karetki i na short. No i po prostu też bardzo jemu dziękuję za to, ale ogółem to Krzysztof powinien też podziękować, że my, my, my nie chcieliśmy cię ogółem zabić. My ci ratujemy życie.
O, o, o. Nie, jakaś inna osoba. Halo. Dzień dobry panu. Tak? Tak? Mego, tak? E, proszę pana, powiem tak. E, jak chcesz pan, to proszę przyjechać do mnie na ulicę Szkolną siedemnaście i porozmawiamy. Dobra?
Ale ty, przepraszam bardzo, ale zauważyłeś, że za,
Przepraszam bardzo, ale mógłby pan do mnie później zadzwonić?
ja, że za,
Dobra, dobra. Dzisiaj godzina e, piętnasta, szesnasta.
że ja nagrywam, to on odbiera, widzicie?
Dobra?
To jest, jaka to osoba?
Proszę?
Weź, wyłączaj ten telefon.
Dobra, o tej godzinie zadzwoń pan do mnie, dobra?
To nie widzisz, że ja nagrywam film, a ty odbierasz telefony?
Dobra, dziękuję.
I w jaki sposób to ma być zgoda? Ja nie wiem.
Dzwonię, nie znowu bez, bez potrzeby.
A ty wszystko słuchasz.
Eee.
O. No i właśnie sami widzicie. No dzisiaj środa. O, dzisiaj środa, czas na loda.
Nie, piątek dzisiaj. Dziś nie środa.
<laughs> Ja żartowałem właśnie. Ale o, o dzisiaj piątek, a parówki to można, bo to
Nie, nie, nie. Przekręcać dni <laughs> nawet.
ja specjalnie tak powiedziałem.
Gubisz dni.
Ja Asie mówię, dzisiaj środa, czas na loda.
Nie gub dni. Bo gubisz dni.
A sama mówiła, o, to przyjedź. W piątek. O, mieszkanie mam do Wrocławia. Złożymy się na, pół na pół, zamieszkamy razem. Ale sami zobaczcie. O, pokazała zdjęcie. Ona specjalnie pokazuje zdjęcie. A ja ci powiem, że... O, przepraszam. Jesteś ładną kobietą. Zmień, zmień po prostu wypowiedzenie na mój temat, a nie po prostu było dwa dni. To tak samo coś podobnego jak Krzysztof. Jest, masz podobny charakter, może powinniście wy skumać się chyba. Bo dzień, dwa dobrze, czy godzinę, czy pół dnia, a później znów jest po prostu kłótnia niepotrzebna.
No po prostu ja ciebie proszę po prostu o dobrze wcześniej, co dawałem termin miesiąc czasu, a po prostu, a teraz ogółem jest to po prostu bez sensu. Ja mam, jest bardzo, o tyle czasu, jest bardzo, no i pokazywała, o, i pokazywała duży telewizor, całe te wszystko, też pokój swój, a wcześniej pokazywała, o, też podwórko. I gorąco ją też pozdrawiam. O, i mówiłem też właśnie dla niej o tym Sylwestrze. I też mówiłem, że nic nie było, po prostu, że tyle czasu ogółem się znamy, widzieliśmy się trzy razy, ale ogółem nie było takiego czegoś, nawet mi <coughs> nawet buziaka mi w policzek nie dałaś. Chyba na wersalce siedziałaś, chciałaś specjalnie pokazać się, bo zobaczyłaś, że jestem osobą popularną, że lu- ludzie, bardzo dużo ludzi mnie. A, a teraz patrzyłem, milion pięćset osób mnie obejrzało już na tym kanale. A już piętnaście tysięcy prawie subskrypcji będę miał. No bardzo dziękuję dla widzów, że chcecie oglądać mnie. A temu muszę nagrywać, bo ogółem znów zbieram te filmy, żeby zarabiać, ponieważ to, co ja planowałem wcześniej, to po prostu y, planuję. O, nawet rozmawiałem z taksówkarzem, jest taka możliwość, jak masz mm, jakąś sumę Przystawiasz sumę, że chcesz ogółem to wziąć kredyt na mieszkanie, na kawalerkę. Właśnie coś swego chcę kupić. Temu ja nie jestem zadowolony, żeby po prostu, jak ty mówisz, a właśnie przyjedź, a przyjedź to, przyjedź to, wszystko płać. Ja muszę oszczędzać. Sami widzieliście wczoraj. Ja nie zamawiam taksówkami obiadu z Zodiaku czy coś. Ja po prostu staram się oszczędzać, ponieważ jest tak, a nie inaczej. Ponieważ to jest moje marzenie. No właśnie, mieć naprawdę prawdziwą kobietę, zrobić aniołka dla kobiety, żeby kobieta była zadowolona, razem żyć, tak samo jak kobieta też ma pracę, to też moja w jakiś sposób praca, a mam zaoszczędzone jakieś pieniądze, to po prostu mógłbym, trzeba coś pomyśleć, żeby coś innego otworzyć jeszcze. Się rozgadałem. No. Zaraz będzie drugi film.